Cześć i witajcie w PjakProgramowanie, a to jest kolejny film o Pythonie. W tym filmie dowiemy się troszkę więcej jeszcze o procedurach, czyli tak. Zobaczcie sobie, ja stworzyłem sobie taką aplikację, która pobiera w bezpieczny sposób od użytkownika liczbę, którą potem konwertuje na liczbę, tak, pobiera liczbę, później ją konwertuje. Jeśli się jednak nie uda, to prosi użytkownika jeszcze raz o tę liczbę. Później pobiera drugą liczbę, też próbuje ją skonwertować, a jeśli się nie uda, to prosi użytkownika jeszcze raz. A na końcu wydrukowuje iloczyn tych dwóch liczb. Dobra. Jak widzicie, tu się wiele rzeczy powtarza. Jak widzimy, że coś się powtarza, to znaczy, że można procedury zastosować, by nasz kod był krótszy. Zobaczmy sobie nasz kod. Skróćmy sobie troszkę i zobaczymy, ile ma linijek. Ma 15 linijek. Zobaczmy, o ile się skróci nasz kod, jeśli zastosujemy procedury. Chcemy, aby procedura mogła, żeby pobierała liczby. Więc tak. Na początku stwórzmy sobie zmienną, przepraszam, procedurę. Zdefiniuj procedurę, pobierz liczbę. Pobierz liczbę. I tu będzie, nie będzie na razie parametrów. I teraz tak, sobie to możemy wytabować. Nie w tą stronę, sorry. No, sorry, dobrze. Dobra. Tak, podaj pierwszą liczbę. Nie podałeś liczby. Dobrze, jak widzimy, jeśli to teraz zrobimy, to będzie pobierał tylko x. Tylko x, to nam się nie podoba. Poza tym za każdym razem będzie mówił, że to jest pierwsza liczba. Jeśli byśmy... Nie, po prostu nie da się tutaj powiedzieć, że za jednym razem ma to być x, za innym razem ma być to y. Jeśli byśmy na przykład chcieli 15 liczb, to tak się po prostu nie ma. Moglibyśmy robić niby tutaj dodać parametr i która liczba i jeśli pierwsza, to niech będzie to y, jeśli druga, to będzie x, wszystko jedno i tak dalej, i tak dalej, ale to byłoby naprawdę bardzo dużo. Więc wykorzystamy nową instrukcję, którą potrafi procedura. Jest to instrukcja return, czyli po angielsku zwróć. Co ona robi?
Wykonuje, jak się wywoła tę procedurę, to ona wykonuje się, a na końcu zwraca jakąś wartość. Także jeśli coś zwraca coś, jeśli jakaś procedura zwraca coś, to nie może zostać taka sama, jak u nas było na przykład jedzenie umyj ręce czy jedz obiad. Wtedy musi ona być jakoś inaczej wpisana, ale to za moment. Więc wykorzystajmy nam nowo znane słowo i wpiszmy return. Return i tu chcemy x. Chciałem wam coś jeszcze pokazać. Najedźcie sobie na x i widzicie local variable x, czyli lokalna zmienna. Jeśli tutaj sobie najedziecie na tego x, może, o, coś było? Nie, to poczekaj, zróbmy inną zmienną, niech będzie ona z. Z równa się 5. Jak widzicie, tu jest napisane global variable z. To znaczy, że ta zmienna jest globalna, a ta jest lokalna. Jeśli byście wykonali tę procedurę i potem poprosili komputer o tego x, to komputer nie wiedziałby w ogóle, o co chodzi. Ponieważ ten x, jeśli jest zmienną lokalną, to tego x można wykorzystywać tylko w obrębie tej procedury i nigdzie indziej. Można oczywiście na początku powiedzieć, że będziemy operować na zmiennej globalnej x, ale chwilowo nas to nie interesuje. Dobra. Czyli tak, na początku tutaj mamy zdefiniowaną naszą procedurę. Sobie tutaj odgrodzimy nasze procedury od kodu. I teraz wpiszmy sobie tak, na początku pobierz liczbę i aha, chcemy jeszcze, że raz ma być pierwsza, a raz ma być druga. To tutaj wpiszmy sobie na przykład, nie wiem, tekst. Tekst. Pobierz liczbę i tutaj wpiszmy pierwszą. Pierwszą. Tylko tak, nie możemy tego tak zostawić, ponieważ ona coś zwraca. Więc musimy... Za moment, to poczekajcie. Zróbmy jeszcze, pobierzmy jeszcze drugą liczbę. Pobierz liczbę i tutaj zróbmy drugą. Pobierz drugą liczbę. I tutaj ma nie być pierwszą, tylko zamkniemy sobie to, zamkniemy sobie tu i tu w przecinku wpiszmy sobie tekst. Dobrze. Teraz powinno to działać, a jeszcze przecinek.
Dobrze, teraz to nie będzie działało, ponieważ coś zwraca, a jak coś zwraca, nie może tak sobie odleżeć, bo nie będzie komputer wiedział, co z tym co z tą zwróconą wartością ma zrobić. Zróbmy więc sobie print, czyli wydrukuj i tutaj wklejmy to na początku i to pomnożymy sobie przez to. Rozumiecie? Czyli to na początku pomnóż to, co zwróciła ta zmienna, pobierz liczbę i z parametrem pierwsza i pomnóż to przez procedurę pobierz liczbę z parametrem druga. Tutaj oczywiście możecie sobie też wpisać bla bla i cokolwiek i to nie będzie miało specjalnej różnicy, ale no. Zobaczmy, jak to działa i zobaczmy jeszcze, o ile skrócił nam się kod. Ups. Tak, to sobie usuńmy. Co tu się dzieje? Dobrze. I skrócił nam się o 5 linijek. Nie jest to jakiś ekscytujący wynik, ale zawsze coś. A, no słusznie. To musi być string. Przepraszam, mój błąd. Dobrze, ktoś mnie pilnuje przynajmniej. Aha, słusznie. Tu mają być plusiki, a nie przecinki. Bo to jest input, tak? Jak są inputy, to jest plusik, nie przecinek. Dobrze, teraz już musi zadziałać. Dobrze, podaj pierwszą liczbę, ale fajnie, że nie ma spacji. Ostatnią rzecz, którą robimy, jest to. I tutaj sobie też spację dopiszmy. Dobra. Podaj pierwszą liczbę 6, podaj drugą liczbę 2, 12. Bingo, udało się, widzicie? Czyli co zrobił komputer? Na początku zdefiniowaliśmy mu, co to znaczy pobierz liczbę. To sobie jednak tutaj odwróćmy, to będzie lepiej widać. A później wykonał tylko jedną linijkę. Zrobił pobierz liczbę, czyli dopóki użytkownik nie wpisał poprawnej liczby, to prosił go o nową liczbę. I jak już udało się, to sobie tego x-a tutaj, tak? Wyobraźcie sobie, że to tutaj to jest ten x z pierwszego przejścia tej procedury, znaczy po raz pierwszy, kiedy została wywołana, a to jest to, kiedy została wywołana po raz drugi. To teraz zobaczmy sobie, czy rzeczywiście nam to wpiszmy sobie Nie podałeś liczby, nie podałeś liczby 6 i 6, 36. No dobrze, działa wszystko tak, jak chcieliśmy. Czyli dowiedzieliśmy się, co to jest instrukcja return i trochę liznęliśmy też informacji na temat dostępności zmiennych. Dobra, dzięki za obejrzenie i do zobaczenia, cześć!